Witam w moim kolejnym odcinku sztuczek magicznych. Dziś pokażę sztuczkę karcianą. Nazywa się ona Cztery Asy. Najpierw zaprezentuję, potem wyjaśnię. Więc do dzieła. Oj. No. Tak. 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 Teraz robimy amerykańsko. Po amery... styl amerykański. Okej. Może być. Kurde. Tak, tak, tak. O, dobra, wyszło. Widzicie? Cztery asy. Jak to się stało? Teraz wyjaśnię. To prosta sztuczka. Najpierw trzeba poszukać czterech asów. Widzicie? Jak już poszukamy, trzeba położyć je na talię. Tutaj, o. Jak już mam położone, to trzeba wykonać fałszywe tasowanie. Możemy, ja tak robię. Tak sobie przekładam te cztery asy. Czekajcie. Sobie przekładam je. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz robimy jakieś, znaczy teraz robimy cztery kubki.
Tak, więc w pierwszej talii, znaczy w pierwszej kupce trzeba dać trzy karty na dół i, i trzy karty na wierzch tych trzech kupek. W drugiej tak samo. Trzy na dół, trzy na wierzch. W trzeciej tak samo. Raz, dwa, trzy. I w czwartej tak samo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dwa, trzy. Magiczne słowo, pstryknięcia, kliknięcia, obojętnie co. I mamy cztery asy. Jeśli Wam się podobał ten filmik, dajcie łapki w górę. Czwarty filmik, mam nadzieję, tak, będzie chyba z, z magicznymi, niekarcianymi. Dobra, to na razie to tyle na koniec, więc cześć.